Dobra, teraz się kręci. Zaczęło się, słuchajcie. Yy... Dzisiejszy film jest taką moją reakcją na ten film, który puściłem wczoraj yy, o tym, co to pół domu mi ukradli. Oczywiście yy, tytuł był celowo zaczepny, żeby sobie zobaczyć, yy, żeby jakby obejrzeć ten film. No i tam było o kosztach budowy, że te koszty są zbyt wysokie. Dużo yy, było powiedziane na ten temat, że trzeba jednak szukać jakichś takich fachowców, którzy po prostu yy, mają trochę, ja bym to nazwał, rozumu, bo w tej chwili to się już zaczyna robić tak, że jak chcesz kogoś do budowy, albo do wykończenia, albo do jakiejkolwiek pracy, to bez walizki pieniędzy nie podchodź. Bez walizki pieniędzy nie podchodź. Po prostu fachowiec przyjeżdża, patrzy na ciebie, ogląda, co, co chcesz zrobić, patrzy na ten projekt, który chcesz wykonać i tak, a, powiem dwa razy więcej, to się potargujemy może, nie? No jeżeli ktoś nie potrafi sobie radzić z tego typu rzeczami i po prostu wychodzi z założenia, że szanuje czyjąś pracę, jeżeli ktoś ci powie, że to będzie kosztowało pięćdziesiąt tysięcy, kosztuje budowa domu, no dobra, no jak trzeba, to zapłacę. No i te, tego typu ludzie po prostu niechcący na tym tracą. A w tym momencie, przy tym jakimś w ogóle dziwnym, dziwnych, dziwnej sytuacji, bo dla mnie to jest niesamowicie dziwna sytuacja, żeby yy, budowy tak bardzo szły, jeśli ceny są tak bardzo wysokie i, i jest tak po prostu jakiś taki, no jest totalne niezrozumienie tego tematu, ale to jest inny temat. No i słuchajcie, co najistotniejsze w tym temacie, bo poczytałem sobie oczywiście te komentarze, yy, poodpowiadałem na niektóre, ale jak zobaczyłem komentarz, który powiedział, no wiesz, ale jak pójdziesz do lekarza, to lekarz też ci weźmie dwieście pięćdziesiąt złotych i nic nie mówisz, a jak murarz ci powie za, nie wiem, metr czegoś tam dwieście pięćdziesiąt złotych, to jest yy, problem. Żenada. Żenada. Jak można porównywać kogoś, kto yy, po pierwsze decyduje o chociażby twoim życiu. Ja nie mówię, są pewnie pewne różne patologie związane chociażby też ze środowiskiem lekarskim i tak dalej. To normalne, że tam po prostu też nieraz ta, ta kasa przepływa przez palce, nie wiadomo jak, nie wiadomo skąd to się, skąd te ceny są brane, ale to, to już to, to patologia jest wszędzie, zawsze była, jest i będzie. Ale żeby mieć takie podejście, że porównywać, nie wiem, lekarza, jakiegoś kogoś, kto, nie wiem, zajmuje się jakąś budową do... Yy, lekarza porównywać do, do budowlańca, no trochę chyba przesadzone. Chociaż dzisiaj jak rozmawiałem z taką znajomą, bo tak właśnie trochę się zirytowałem tym i coś żeśmy sobie rozmawiali na temat ogólnie budowania, ona wie, że tam się trochę tym interesuje i tak dalej, więc trochę mnie podpytywała o jakichś fachowców.
No i była taka rozmowa na temat właśnie, że no tak, ale my mieliśmy takiego murarza, który nam tak to wszystko spieprzył. Yy, oczywiście yy, nie wziął mało, żeby nie było, nie wziął mało, wziął zdecydowanie za dużo, ale to już jest inny temat. Yy, I spieprzył i ona mówi tak, i ja tak właśnie dałem to porównanie, bo tak sobie przypomniałem o tym lekarzu i o tym wszystkim. Ona mówi, no ale wie pan, no w sumie ma rację ten ktoś, no bo taki murarz jak spieprzy, to też yy, może się pomylić tylko raz. Strop opadnie i po człowieku. A w ogóle też nie bardzo rozumiem, słuchajcie, wytłumaczcie mi to, bo ja tego nie rozumiem. Jak na przykład w mojej branży, czyli my się zajmujemy tam yy, filmowaniem wesel i zespoł, zespół i te, te sprawy takie około weselne, jak ja bym tak nie szanował klienta, jak nie szanują klienta monterzy, to bym nie miał już dawno roboty. Już bym mógł zapomnieć na tym rynku, to mógłbym sobie najwyżej co, to pójść na wesele, się kurwa pobawić, a nie żeby coś działać w ogóle na weselach. A fachowcy, fachowcy to jest przez małe fy i po prostu badziewia, badziewiarze, robią tak, że totalnie cię nie szanują. Dzwonisz do niego, on ci najpierw pierdzielnie zaporową cenę, później robi łachę, że przychodzi, bądź w ogóle nawet nie przychodzi. Yy, najlepiej to by wziął w ogóle zaliczkę i... zaliczkę. Najlepiej to by wziął w ogóle z góry za wszystko, ale załóżmy, weźmie zaliczkę, a później traktuje cię jak jakiegoś, nie wiem, wroga, który chce w tym momencie coś od niego, a on nie ma ochoty tego w ogóle robić. Nie rozumiem tego, jak to funkcjonuje, jak funkcjonuje w tej branży, że, że oni mają robotę w ogóle, że to w ogóle jeden drugiego tam później poleca. To jest po prostu jakiś skandal totalny. I teraz tak, na przykład u mnie, miałem o tym nigdy nie mówić, yy, trochę tylko wspominałem, ale też mnie po prostu denerwuje mnie ten człowiek, który mi zakładał pompę ciepła. Są pierdoły do poprawienia. Najpierw yy, mówił, słuchaj, wiesz, teraz nie możemy tego poprawić, bo yy, są mrozy, a żeby, bo tam chodzi o skrócenie tych wąsów, które u mnie wyglądają jakby, kurde, jakiś yy, sum pływał, a nie pompa ciepła była podłączona. Yy, Wiecie, o co chodzi. Te takie, yy, jak podchodzą pod pompę od góry, te wąsy, no to one są długości po prostu zaporowej. No i wszyscy się z tego śmieją, ja zresztą też. No i dzwonię do niego. Najpierw odbiera telefonu, jeszcze, jeszcze jest okej. Mówi, jak będzie cieplej, to przyjadę, poprawię, przyjadę, poprawię. Już się zaczyna znowu zimniej robić, to teraz, za przeproszeniem, menda nie odbiera telefonu po prostu. Dla mnie to jest, dla mnie to jest, kurde, skandal, jak można tak traktować człowieka. Tam jest tylko zasada jedna. Do bramy i się nie znamy. Wyrąbane mam na wszystko. I tak i tak mnie wezmą, bo tych fachowców jest po prostu za mało. Dobrych fachowców jest za mało, więc partaki biorą się za robotę i wygląda tak, jak wygląda. Trochę się zdenerwowałem, ale po prostu jak czytam takie coś i jeszcze y, ktoś mi pisze, że za dobrą robotę trzeba wykonać. Pokażcie mi na palcach, kurde, jednej ręki, mam Wśród znajomych, jak rozmawiałem i tak co raz się rozmawia na ten temat, nie ma człowieka, który byłby zadowolony z tego, co zrobił mu fachowiec. Nie ma. Po prostu zawsze coś jest spieprzone. Zawsze. Mniejsze, większe, ale zawsze jest spieprzone. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego, jak to wszystko funkcjonuje. Wytłumaczcie mi to, bo powiem szczerze, że jestem po prostu w głębokim szoku, jak to jest w ogóle możliwe, że oni jeszcze funkcjonują, że to wszystko jeszcze funkcjonuje. Dziękuję bardzo. A nie, nie dziękuję. Jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, co raz dopytujecie, dopytujecie mnie o jakiś zlot, o jakieś spotkanie. Ja rzuciłem taki post w społeczności, że no bo z mojej jakby inicjatywy, znaczy inaczej, z mojej branży, no to dla mnie fajną rzeczą dla, taki, dla, dla takiego spotkania byłby taki bal. Są, nie chcę na razie zdradzać kto, ale są pewne osoby zainteresowane, jeśli chodzi o osoby z tego naszego takiego podwórka YouTube'owego, które chętnie by się, że tak powiem, spotkały z naszymi widzami, z wami, prawda, i z widzami. Zresztą wy jesteście tak fajnie pomieszani na, po różnych kanałach, więc to nie ma znaczenia czyimi widzami, żeby zrobić takie fajne spotkanie. Ja to wymyśliłem w formie jakiegoś balu. Wiadomo, że taki bal kosztuje jakieś pieniążki. Jeśli uważacie, że tego typu rzecz jest niefajna i lepsze byłoby takie spotkanie, spotka- bo ja bym chciał, ja bardzo bym chciał, żebyśmy zrobili takie fajne spotkanie, żebyśmy mogli sobie pogadać, żebyśmy mogli sobie, yy, nie wiem, napić się herbatki, porozmawiać o różnych tematach. Być może pojawiliby się jacyś fajni, fajne firmy, które coś przedstawiają yy, sensownego z różnych dziedzin i chciałyby też na przykład z wami porozmawiać, na przykład, nie wiem, na temat yy, fotowoltaiki lub, lub różnych innych rzeczy yy, z tym związanych. Napiszcie mi w komentarzu, jaki byłby wasz pomysł na to, bo dla mnie osobiście było, było to fajne, bo ja uważam, że takie spotkanie yy, z czymś delikatnie mocniejszym, yy, z rozmową taką, kurczę, yy, cześć, fajnie, że możemy się spotkać i w ogóle, bo ja bym chciał się z wami spotkać, bo jestem ciekawy, kto jest po prostu po drugiej stronie. No wy mnie widzicie teraz ostatnio często i będzie tak, bo mi się to po prostu podoba, ja lubię ten kontakt. Yy, yy, oczywiście też nie będę, nie będę zaprzeczał, że yy, z tego YouTube'a też jakieś pieniążki są, yy, więc nie będę mówił, że ich nie ma, bo tylko głupi by myślał, że ktoś robi coś totalnie za darmo. Nie ma czegoś takiego, nie, nie funkcjonuje nic takiego, żeby ktoś coś robił za darmo. Murarze potrafią brać dwieście pięćdziesiąt złotych z metra za nie wiadomo co, więc Waldek za różne inne rzeczy też jakieś tam pieniądze yy, zarabia, no bo tak to po prostu tak, tak ten świat funkcjonuje. Powiedzcie mi, jak wy to widzicie, jak yy, Jaki, jaką macie, jaki macie pomysł na to, żebyśmy się spotkali? Ktoś zaproponował, że może hula kula i tam, czyli bo, bo ja jestem z okolic tutaj Warszawy, więc jakby tutaj w tych okolicach chciałbym to zrobić. Ja myślałem bardziej o takim spotkaniu, że mamy tutaj spotkanko, później balety i byłoby fajnie. Ale to jest y, do przemyślenia, ja nie zamykam się na żadną propozycję. Zresztą jak rozmawiałem z kilkoma osobami, które chciałyby wziąć w tym udział też, to mówią, że no może wiesz, no to zależy jak na, na to spojrzeć. Czekajcie, coś tu jedzie. A, karetka, ale z drugiej strony, spokojnie. No, więc yy, czekam na wasze podpowiedzi, jak, jak mam to zrobić, żeby było fajnie, żebyście byli zadowoleni, żebyśmy mogli się spotkać, a może po prostu yy, za przeproszeniem macie to głęboko gdzieś tego typu spotkanie, to też mi to napiszcie, to nie będę nawet zawracał sobie głowy czymś takim. Mi, ja chciałem to zrobić tak, żeby to zrobić po prostu totalnie po kosztach, nie zarobić na tym zupełnie nic, absolutnie nie interesuje mnie zarobek z tego, tylko interesuje mnie fajne spotkanie. Być może, no dobra, już nie będę się rozgadywał dalej, jeżeli będę wiedział jakiś, e, będę miał jakiś feedback, że e, tak, chcemy coś takiego, e, pomyślmy o tym, to wtedy e, powiem więcej o moich pomysłach z tym związanych, a na razie nie chcę się rozgadywać, bo być może nie ma to zupełnie żadnego sensu. Dziękuję bardzo serdecznie. E, a i napiszcie mi, bardzo was proszę, napiszcie mi o, o tej formie, która w tej chwili jest, żeby nie było. Ja nie ściągam z mocnego vloga, ja go po prostu oglądam, lubię i bardzo mi się podoba jego forma przekazu, dlatego pomyślałem sobie, że nieraz mógłbym wylać swoje pewne żale, które, żale tam, żale, pewne informacje, które mi leżą na sercu i chciałbym wam powiedzieć, a sporo jeżdżę samochodem, więc jest to fajna forma, żeby, żeby to po prostu zrobić i żeby nie robić jakiś sztucznego, że siedzę w studio i będę wam opowiadał takie rzeczy, po prostu kamerka tu będzie sobie wisiała, może tylko poprawię jej jakość, bo ta jest, że tak powiem, to jest yy, GoPro cztery i ona nie ma stabilizacji, więc nie wiem, jak ten obraz będzie wyglądał. I tak wrzucę ten film, ale, ale to dobra, to są pierdoły. Napiszcie mi, jak wam się taka forma też podoba. W ogóle dużo piszcie, ja lubię z wami rozmawiać, zresztą widzicie to sami. Kończę, dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia yy, następnym razem. Cześć. Wyłączam to już.